Hejk, a dzisiejszy odcinek nie będzie żadną aktualizacją, ani żadnym, wiecie, testem nowych rzeczy. Tak jak na przykład wczoraj na shortcie. A dzisiejszy odcinek będzie zapowiadał to, co będziemy robić niedługo, bo tak jak widzieliście, <laughs> no może niektórzy z Was zauważyli, że mamy już 100 subów, więc naprawdę Wam bardzo dziękuję, że udało nam się to zrobić jeszcze do końca wakacji. W sumie nawet do końca wakacji zostały jeszcze 2 tygodnie, więc w sumie udało nam się zrobić to troszeczkę wcześniej przed wakacjami, przed końcem wakacji, więc naprawdę dziękuję Wam bardzo. I za to, że mamy 100 subów, zrobiłem taki oto obrazek. No bo wiadomo, że coś musiałem zrobić. I tak jak Wam zapowiadałem, właśnie taki obrazek sobie powiesiłem już tutaj. I powiem Wam szczerze, że nie zajęło mi to aż tyle czasu, ile myślałem, że zajmie. No ale i tak naprawdę jest warte po prostu poświęcenia. No. A i ogólnie. I w dzisiejszym odcinku będę musiał Wam jeszcze powiedzieć, co będziemy musieli niedługo zrobić. Na pewno musimy zrobić tak. Obiecałem Wam odcinek o tym, że będziemy chłodzić wodę, ale aż 1 litra, nie? Bo wcześniej gdzieś tam, nie wiem, z 40 ml chyba chłodziliśmy tej wody, a teraz będziemy chłodzić chyba litr wody. I taki odcinek będzie, tylko jeszcze nie dzisiaj, bo wybaczcie, ale dzisiaj nie zrobimy tego odcinka o chłodzeniu 1 litra wody 100 stopni, ponieważ dzisiaj jest trochę chłodno i po prostu dzisiaj jest trochę chłodno i to by się nie liczyło, ponieważ chodzi o to, że dzisiaj jest chłodno i ten chłód po prostu w pokoju mógłby nam trochę chłodzić wodę, więc to bym wtedy nie zaliczył testu, więc może jak jutro będzie cieplej, to zrobimy ten odcinek. No i wiecie, doczekacie się jego, ale to dopiero nie dzisiaj. Dobra, także dzisiaj ogólnie chodziło mi tylko o to, żeby powiedzieć, co jeszcze mamy zrobić. Oczywiście bardzo Wam dziękuję za 100 subów. Jeszcze Wam pokażę tylko, co nowego u mrówek. Mrówki dostały muchę. Jak widzicie. Okej. Tutaj w tej arenie niezbyt wiele się dzieje, ale coś tam się dzieje. Dobra, otwórzmy jeszcze sobie arenkę. Arenkę sobie otworzyłem tylko tak, wiecie, żeby sobie otworzyć, bo ja lubię.
Dobra, ogólnie z mrówkami wszystko jest pięknie. Mróweczki się super rozwijają. Ale powiem wam szczerze, że myślę nad tym, żeby wywalić im te szyszki jednak stąd, bo one tak zajmują miejsca i mrówki jeszcze w tych szyszkach siedzą. I to mnie niestety troszeczkę denerwuje, bo jak chcę tutaj nawet kawałek piasku poprawić, to mrówki i tak dalej tutaj po prostu wariują trochę. No, teraz nie chodziło aż zbyt dużo mrówek. Teraz było mało mrówek, ale jak czasem jest, mówię wam ile mrówek. Czasem to jest tyle mrówek. Naprawdę mega dużo czasem jest mrówek. I tą szyszkę myślę, żeby w ogóle wykluczyć stąd, żeby jej tu nie było, bo ta szyszka tylko, powiem wam szczerze, że tu siedzi pełno mrówek. I powiem wam szczerze, że to jest mega niewygodne, więc tą szyszkę na razie wyciągamy stąd i nie wraca na razie tutaj, bo wystarczy jedna, a troszkę nam po prostu zajmuje miejsce, a tutaj siedzą mrówki. Ojej, <laughs> tak nie powinienem zrobić, ale dobra. Okej. I jeśli chodzi o tą szyszkę, to jej na razie tu nie będzie, bo tu mrówki zaczęły coś kopać. I to serio kopać zaczęły, bo one będą szły aż do samego dołu, patrzcie na to nawet. Bo widzę, że zaczęły kopać w tym. I siedzą tam. Znaczy będą siedzieć pewnie. Ale mrówki są na tyle dobre, że po prostu nam odkopują, choć ja w sumie tego nie chciałem, żeby odkopywały, bo ten. Ale możemy jeszcze sobie spojrzeć tak na nie, bo to są piękne mrówki. One się troszkę zestresowały teraz, no bo jak wyjąłem tą szyszkę, ale ta szyszka nie może tu być. Ona tylko po prostu przeszkadza i w niej siedzą mrówki, więc one nie mogą tu być. W sensie ta szyszka nie może tutaj być już dłużej. Po prostu tylko, no bo chodzi o to, że w niej siedzi mega dużo mrówek i jest to problematyczne, jak chcę sobie coś na arenie na przykład poprawić, to jest to problematyczne otworzyć arenę. Także w tym odcinku to będzie tyle, pa pa!